Już po raz drugi Ośrodek Kultury, Sportu i Biblioteka Publiczna w Cieplewie miała okazję gościć imprezę z cyklu Ale Kino, która jest częścią Międzynarodowego Festiwalu Młodych Widzów Ale Kino, odbywającego się w Poznaniu.
Niezwykłe wydarzenie, bo festiwal Ale Kino, który przyjechał do nas prosto z Poznania. Jest to jego wersja walizkowa pod nazwą Wędrujące Ale Kino.
Festiwal Młodego Widza to nie tylko wyświetlanie filmów, to także świetna zabawa w praktyce. Projekcje filmowe są połączone z warsztatami animacji poklatkowej, podczas których dzieci mogą się wczuć w rolę prawdziwego reżysera.
Po raz drugi w Cieplewie odbywają się również warsztaty, warsztaty animacji poklatkowej. Tutaj do Cieplewa do nas przyjechali animatorzy z Centrum Sztuki Dziecka, którzy pracują z najmłodszymi, a efekt ich pracy zobaczymy już w sobotę na wielkiej gali objazdowego Ale Kina.
Pokazujemy, jak powstaje właśnie film animowany na zasadzie, że mamy pudełka kartonowe i dzieci, poznając proste techniki, tak naprawdę zagłębiają się w trudną dziedzinę, jaką jest animacja. Pokazujemy im, w jaki sposób można przyspieszać, zwalniać obiekt, który, którym animują.
Tegoroczna edycja jest już szóstą odsłoną walizkowego kina. W programie znajdują się najlepsze filmy przedstawiane podczas poznańskiego festiwalu. Będą one rywalizowały o nagrodę miejscowej dziecięcej publiczności.
Tu w Cieplewie jest takie miejsce jedyne w Polsce Północnej, gdzie przez trzy dni mamy prawdziwe święto kina. To właśnie tutaj na dużym ekranie odbywają się projekcje filmów.
Festiwal Ale Kino zadomowił się w Cieplewskim Ośrodku na dobre. Widzowie już czekają na kolejną edycję. Polecamy również zobaczyć Festiwal Młodego Kina Wędrujący Ale Kino dwa tysiące czternaście oraz Kino za rogiem w OKSiBP ma się dobrze. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.